Roblox, Roblox, dzień czy noc jest zabawa. Roblox, Roblox, w to chcesz grać, twoja sprawa. Roblox, Roblox, każdy znajdzie coś dla siebie. Roblox, Roblox, ja wybieram dziś brookhaven. Wbijam na Roblox, tam będzie niezła faza. Nie masz Robuxów, no cóż, tak się zdarza. Myślę, w co zagrać, zaraz wybiorę. Widzę, że grają też osoby znajome. Gra ze mną kuzyn i gra mój ziomek. Na Heaven Brock zaraz buduję domek. Jestem kim chcę, ty też możesz być. Wbijaj na serwer, spodoba się jak Roblox, Roblox, dzień czy noc jest zabawa. Roblox, Roblox, w to chcesz grać, twoja sprawa. Roblox, Roblox, każdy znajdzie coś dla siebie. Roblox, Roblox, ja wybieram dziś brookhaven. Roblox, Roblox, dzień czy noc jest zabawa. Roblox, Roblox, w co chcesz grać, twoja sprawa. Roblox, Roblox, każdy znajdzie coś dla siebie. Roblox, Roblox, ja wybieram dziś brookhaven.